Siema, witajcie na kanale Ballina Boys On Tour. Dzisiaj chcieliśmy wam pokazać, jak wygląda nasz klub i trochę o nim powiedzieć, naszego miasta Ballina. Klub założony w grudniu 1961 roku pod nazwą, co ciekawe, St. Patrick's Football Club, ale po 6 miesiącach nazwa została zmieniona. Klub gra w lidze Hrabstwa Mayo, którą udało mu się 4 razy wygrać. Z tego co czytałem, to 7 razy wygrał klub również Puchar Ligi i 2 razy wygrał klub Puchar prowincji Connacht. Tutaj się znajdujemy teraz, jest boisko treningowe. Dość fajna murawa zielona, no nieprzestrzeżona w związku z COVID-19. No i tyle jeszcze, co możemy dodać? Możemy dodać jeszcze, że stadion jest fajnie położony w centrum, blisko centrum miasta nad rzeką River. I tu jest budynek klubu. Za chwilę przejdziemy dalej do płyty głównej. A to w tym momencie ode mnie to tyle. My za chwilę coś dodamy dla naszych anglojęzycznych kumpli.
Ballina Football Club was created on the 8th of December 1961 as St. Patrick's Football Club, but in 6 months later, name was changed to Ballina Football Club. The senior team play in the Mayo Association Football League. They won the league 4 times, and they also won the Province Connacht Cup 2 times. This Ballina Park Stadium is located near the town centre beside the River Moy.
No i tu mamy tą rzekę właśnie niedaleko widoczną. No, brawo, wyszło elegancko. Nagrywamy dalej. Chodźcie, przejdziemy teraz na stronę boiska do płyty głównej. Zobaczymy budynek klubu, no to nic nowego. Normalne szatnie, home, visitors. I zbliżamy się do płyty głównej. Nie mamy żadnych trybun. Ja bym powiedział, że ta z tyłu górka to już jest taki początek takiej trybuny. Co myślicie o tym, żeby tam krzesełka jakieś do siedzenia ktoś kiedyś zainstalował albo do stania miejsca? O, proszę bardzo, main pitch. No. No też równo, nie powiem. No i tak to wygląda. Tutaj są tak zwane astroturfowe boiska treningowe, na których trenują wszystkie grupy młodzieżowe. Robert, który ma koszulkę na sobie Ballina Town Football Club, właśnie trenuje również w tym klubie, w grupie chyba Under 10, jak się dobrze nie mylę. No i tak to wygląda. No i boisko treningowe też widzieliście wcześniej. No i co? Co chcecie byście coś jeszcze dodać, dzieciaki? Nie. Szkoda, żeście się tekstu nie nauczyli, ale słuchajcie, ludziska, którzy będą to oglądać, proszę nas nie krytykować, to jest nasz debiut, nie mamy narzędzi, nie mamy sprzętu dobrego. O, ja siebie też pokażę, ale z czasem kupimy lepszą kamerę, jakiś program do montowania filmów i c'est la vie. Ballina Boys on Tour.